Hej kochani, dzisiaj mam dla Was Chit Chat Makeup z nowościami marki Senna Cosmetics. Dzisiaj mam ochotę wykonać taki makijaż bardzo nietypowy, gdzie główną rolę akcentem będą brwi oraz ciemna szminka. Mam tutaj taką nowość, właśnie nowy kolor od Senna Cosmetics, będzie bardzo intensywnie. Nazywa się Bad Bitch. Ale powiem Wam szczerze, że kolor jest naprawdę nieziemski, wygląda fantastycznie. I taki make-up, który chcę Wam dzisiaj zaproponować, jest to taka bardzo dzienna wersja makijażu, którą możecie śmiało wykorzystać na co dzień dla co odważniejszej dziewczyny, więc na pewno oko będzie bardzo neutralne, natomiast usta będą mocne i brwi mocniej podkreślamy. Zacznę od przygotowania skóry. Mam tutaj żel primer. Jest to od marki Senna bardzo fajny produkt, który początkowo ma taką formę, bym powiedziała, bardzo mocno silikonową, przeźroczystą, natomiast zaraz po chwili zamienia się w wodę i nanoszę go na całą skórę, pomijając okolice oczywiście oczu. W następnej kolejności Senna Lasting Illusion jest to podkład typowo matujący, przeznaczony dla cery mieszanej i cery tłustej. Ja mam w odcieniu beige. Następnie korektor w okolicy pod okiem i mam tutaj jeden z takich w sumie moich ulubionych korektorów, Ray of Light Perfect Wand. Jest on co prawda dla mnie za jasny, ale wykorzystam mój trik z przyciemnianiem korektora. Wezmę gąbkę od podkładu, zamieszam ją odrobinę w podkładzie i będę blendować, by ładnie wtopić korektor. Mam tutaj puder mineralny od Senna i mokrą, taką zwilżoną, bym powiedziała, gąbką Beauty Blender usztywnię skórę.
Mam tutaj taką nowość do brwi. Brwi dzisiaj będą jednym z głównych akcentów, który chciałabym podkreślić, czyli na pewno chciałabym ładnie zbudować taki efekt brwi i w tym mają mi pomóc takie nowe kredki od Senna Cosmetics. Są Powder Brow Stick Pencil. Mam w odcieniu Taupe Brown oraz Dark Brown. Zaczniemy od Taupe Brown, bo mam wrażenie, że będzie jaśniejszy. Kredka ma oczywiście grzebyk na końcu. Jest to taka forma bardzo klasycznej kredki, nie takiej cieniutkiej. I zaczynam najpierw od wyczesania brwi. Następnie będę rysować tak jakby pojedyncze włoski. Wypełniać. Tak jak widzicie, dzisiejsze brwi chciałabym zbudować odrobinę mocniejsze, ale dalej zachować taki rozsądek, by nie były zbyt krzaczaste. Bardzo fajny kolor, bardzo mi się podoba ten Taupe Brown i już nie będę dokładać tego drugiego koloru. Jedyne co zrobię, mam tutaj Brow Fix od Senna, również taki żel, który ma taką dosyć sporą maskarę. I teraz wyczeszę moje włoski. Brwi mam gotowe, są one mocne, ale taki jest zamysł makijażu, więc na razie nie osądzajcie, dlatego że mają być dwa mocne akcenty. Brew i usta. Niektóre osoby lubią taki look. Ja wręcz bym powiedziała, bardzo lubię. Wręcz uwielbiam taki look. Nawet jeśli mam dużo jaśniejsze włosy, to uwielbiam właśnie mocno zaznaczoną brew i do tego mocne usta. Uważam, że wygląda to fenomenalnie. Chciałabym, by oko było naprawdę minimalistyczne, na pewno przykleję sztuczne rzęsy, ale by nadać błysk powiekom, naniosę rozświetlacz Enlighten od Senna, ale zanim to zrobię, oczywiście dodam kroplę olejku, by uzyskać taki cień w kremie. Następnie czarny eyeliner, ale chodzi mi głównie tylko o zagęszczenie górnej linii rzęs i jest to Smooth Line w odcieniu Black.
I maluję bardzo, bardzo mocno taką cienką linię na górnej powiece, zagęszczając przy tym rzęsy. I biorę mały kulkowy pędzelek i bardzo delikatnie rozcieram tą kreskę, gdyż zależy mi właśnie, by ta moja linia rzęs nie miała żadnych prześwitów i była taka dopracowana, ponieważ i tak będę przyklejać sztuczne rzęsy. To jest bardzo fajny trik, szczególnie dla osób z opadającą powieką, by właśnie przyciemnić tą górną linię rzęs i zaznaczyć ramę oka. Tuszuję i przyklejam sztuczne rzęsy. Uwielbiam ten efekt, bez kitu, uwielbiam ten efekt na oczach, kiedy mam ten właśnie rozświetlone powieki, zaznaczoną tylko górną linię rzęs i przyklejone rzęs. Nie potrafię Wam opisać, jak strasznie lubię ten efekt. Biorę teraz jeszcze odrobinę rozświetlacza Enlighten od Senna i będę rozświetlać szczególnie wewnętrzny kącik oka. I oczywiście dolną powiekę też chcę rozświetlić. Ten makijaż ma być bardzo mocno rozświetlający. I dodatkowo bardzo mocno rozświetlę przestrzeń pod łukiem brwiowym. Teraz przechodzę do bronzera. Muszę delikatnie zbudować kontur mojej twarzy. Policzki oczywiście rozświetlę rozświetlaczem Enlighten, by pasowało do oka. Wkroplę jedną kroplę olejku i będę wtłaczać palcami najwyższe punkty mojej twarzy, gdyż zależy mi właśnie na tym naturalnym efekcie rozświetlenia skóry. Czas na pomadkę w odcieniu Bad Bitch.
Tak prezentuje się gotowy makijaż. Mam nadzieję, że podoba Wam się taka propozycja. Myślę, że to jest bardzo fajna, zarówno wieczorowa, elegancka, jak i klasyczna alternatywa nawet makijażu dziennego, jeśli możecie pozwolić sobie na co dzień na taki kolor ust. Ja uwielbiam. Uwielbiam takie kolory bordo buraki, takie borda, mocne, intensywne kolory wina na ustach. Zęby przy tym wyglądają przepięknie. Dzisiaj już Wam pięknie dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych moich filmików i koniecznie zostawcie informację pod tym filmikiem, jak Wam się podobało. Trzymajcie się, hej!